Hej, witam. Może dzisiaj sobie taki mały teścik przeprowadzimy. Coś na zasadzie jak Sebastian na swoim kanale przeprowadził odnośnie systemu filtracyjnego w pilarkach. No dzisiaj jeszcze tą katę pomęczę trochę. To już się zrobił maraton <laughs> u mnie z tą piłą, no ale zobaczymy, co to wyjdzie. A później mam zamiar jeszcze inne te moje Chińczyki, może Dolmara też, zobaczyć, co tam się będzie działo. Filterek, ona niedawno chodziła, taka jest rozgrzana, powiedzmy. Filterek przeczyściłem teraz, jest ładnie wydmuchany, wyczyszczony, tam nie ma nic, żadnego pyłku, komora gaźnika jest ładnie wyczyszczona, tam komora tego filtra. No i zobaczymy, tutaj są te trociny po, yy, po krajzedze i po prostu nie miałem takich yy, po pilarce, ale myślę, że one są bardziej yy, wymagające, bo one są po prostu yy, drobniejsze, no i są takie w miarę suche. Widać, no ładnie się pylą. <laughs> I zobaczymy, no zobaczymy, jak to wyjdzie ten test. Także zapraszam. O.
No myślę, że starczy. O, tylko tu są, kurczę, też dużo jest dużych frakcji, no ale to się tutaj było widać, że jedno się zblokowało, ale zobaczymy. Zobaczymy, co jest w filterku. W sumie sobie idźmy może tutaj na światło. Ładnie zobaczymy. Tylko sobie ustawię tą kamerkę. O, coś takiego. O, cały człowiek zakurzony. Yy, dobra, kluczyk muszę sobie znaleźć. Do... Albo nie, dobra. Sprawdzimy, co tu jest. No i teraz jest maszyna do odmuchania. O, o, taki brudny to on nie był od dawna. Praktycznie od nowości nie był taki brudny. Nawet się kamera zakurzyła. O, także widzimy. Chwilę, jeszcze ja to zdejmę. O, spójrzmy. To jest krótki, to jest wiadomo. A w środku jest dobrze. Na zewnątrz jest średnio. I tutaj we wlocie jest pył. No, jak to zrobić? Jest tutaj pył. No jest. Gdzie to jest? Jest tutaj trochę pyłu. Ale dobra. W sumie to ja tu mam kluczyk. Pasowałoby to odkręcić. Zobaczyć, jak jest w samym wlocie do gaźnika. Jakoś to zrobić delikatnie. Tylko gdzie mam kluczyk? Ja miałem tutaj gdzieś w kurtce chyba. Mam oba kluczyki. Dobra. Nie wiem, to odmuchnąć. A może odmuchniemy. Dobra. Odkręcamy. Bo tu nie widać wlotu. W tych gałęziówkach chodzi o to, że tutaj nie widać wlotu do gaźnika. Zimno jest, panowie. No dobra.
No delikatnie, bo to jeszcze. Jeszcze. To jest na jednych śrubach wszystko. O. No dalej, wychodź. O, o, o. Dobra. Od środka to wygląda tak. Tutaj na tej blaszce jest troszkę pyłu, ale nie za dużo. I, i co tu widzimy teraz? Gaźnik jest brudny. Komora jest brudna cała. Ale, no jak ja nagrywam? Ale widać, że w środku nie ma nic. Jak na razie, no i cieszmy się tym. Ręka mi się trzęsie, zimno jest. Tak to wygląda. Chociaż tutaj widać u góry, tu, że to przepuszcza już troszkę. Bo tutaj jest tak trochę nie tak zrobione według mnie, no ale jak to zrobić? Bo tu jest po prostu przylega no, plastik do metalu, nie? Plastik do metalu przylega. No tak musi być, tak zrobili i tak musi być, plastik do metalu. Ale na razie w środku jeszcze. Przepraszam, bo skupiam się na czym innym i źle nagrywam. No, łap ostrość. W środku jest jako tako. I w ogóle ja tam nią z siedem osiem zbiorników wypaliłem. O, za mocno pociągnąłem. Z siedem osiem zbiorników wypaliłem i tutaj, jak dzisiaj, bo ja tutaj rozebrałem dzisiaj przed testem, to tego nie było. Yy, brudu nie było. Po prostu brudu nie było. Dobra. Mamy to. Teraz trzeba delikatnie wyczyścić i odmuchać. Dzięki. Cześć.